Polska jest gotowa na najgorsze. Minister zdrowia w Sejmie ujawnia kulisy rządowych ustaleń na wypadek wojny. Jakie scenariusze rozważa władza, jakie środki mają zapewnić bezpieczeństwo obywatelom w sytuacji kryzysowej? Czy Polska Służba Zdrowia poradzi sobie w przypadku konfliktu zbrojnego? Jakie decyzje zapadły za zamkniętymi drzwiami? Te informacje mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na przyszłość naszego kraju. Obejrzyj do końca, aby dowiedzieć się, jakie działania są już podejmowane i co to oznacza dla nas wszystkich. Nie przegap!
Pani posłanka Anna Maria Żukowska oraz pan poseł Tadeusz Tomaszewski z klubu parlamentarnego Lewica zadadzą pytanie w sprawie planu przygotowania polskiej ochrony zdrowia ze szczególnym uwzględnieniem szpitali do stanu zwiększonego zagrożenia wystąpieniem konfliktu zbrojnego. To pytanie jest kierowane do ministra zdrowia i jest pani minister Izabela Leszczyna, którą serdecznie witam. Witam panią minister. Bardzo proszę, pani posłanka Anna Maria Żukowska.
Panie Marszałku, Pani Minister, cieszę się, że Pani jest osobiście. Dziękuję bardzo także. Moje pytanie dotyczy tego, w jaki sposób Polska, polska ochrona zdrowia przygotowana jest na wypadek zwiększonego ryzyka wystąpienia konfliktu zbrojnego, ryzyka, z jakim się mierzymy w związku ze zmieniającą się sytuacją międzynarodową. Na wypadek tej sytuacji zbroimy się, M O N kupuje nowy sprzęt wojskowy, proponowane są szkolenia wojskowe i bardzo dobrze, tylko że jest jeszcze ten aspekt, co się stanie, kiedy no niestety dojdzie do takiej sytuacji, do, do jakiegoś też niekoniecznie sytuacji związanej z kryzysem wojennym, ale też jakiegoś kryzysu humanitarnego. Czy polskie szpitale mają fundusze na gromadzenie rezerw, na zwiększenie posiadania banków krwi, banków osocza, czy też szkolenie lekarzy z zakresu takiej stricte medycyny pola walki, bo to nie są umiejętności i kompetencje, z którymi nawet najbardziej znakomity chirurg mierzy się na co dzień i są to zupełnie inne umiejętności. Potrzebujemy na to po prostu pieniędzy. A rozmawiamy dzisiaj w kontekście pojawiających się postulatów, nieodpowiedzialnych postulatów zmniejszania składki zdrowotnej. Proszę Państwa, po trzech kwartałach dwa tysiące dwudziestego czwartego zadłużenie szpitali osiągnęło dwadzieścia jeden i siedem miliarda złotych. To o jeden miliard więcej niż rok wcześniej, a w kolejnych miesiącach sytuacja może się pogorszyć. Sprzeciwiamy się absolutnie wszelkim postulatom obcinania pieniędzy służbie zdrowia. Na służbę zdrowia powinno być więcej pieniędzy właśnie w związku z ryzykiem wystąpienia konfliktu zbrojnego, na który to polskie szpitale, polscy lekarze muszą być przygotowani. Nie możemy obcinać pieniędzy. Mam nadzieję, że pani minister Leszczyna się ze mną zgodzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani posłance.
Pani minister Leszczyna. Wydaje mi się, że będzie w trochę niezręcznej sytuacji, bo chyba, się, bo chyba mamy w tej sprawie podobne poglądy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani, Pani Posłanko. Na pewno zgadzam się z tym, że absolutnie system ochrony zdrowia potrzebuje pieniędzy, bo mamy coraz nowsze technologie medyczne, leczymy coraz lepiej, coraz skuteczniej, ale te programy lekowe, technologie, najnowszy sprzęt, to wszystko oczywiście kosztuje, a my jesteśmy starzejącym się społeczeństwem i wymagamy coraz lepszej i coraz więcej opieki medycznej. Natomiast odpowiadając na pytania pani posłanki dotyczące planowania obronnego i finansowania tego planowania, to to planowanie realizujemy w czasie pokoju, uwzględniając zadania operacyjne, które są zawarte w planie reagowania obronnego Rzeczypospolitej Polskiej i jest to oczywiście dokument niejawny, to jest jasne, ujawnienie danych mogłoby narazić bezpieczeństwo państwa polskiego. Koordynacją zajmuje się tych <clears throat> zadań realizowanych przez układ pozamilitarny. Koordynację sprawuje minister obrony narodowej, a w ramach planowania operacyjnych zadań w odniesieniu do obszaru ochrony zdrowia koordynuje minister zdrowia. Za organizację, nadzór w poszczególnych komponentach odpowiadają właściwi wojewodowie, którzy współpracują z jednostkami samorządu terytorialnego i to wynika z rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie przygotowania wykorzystania podmiotów leczniczych na potrzeby obronne państwa. <clears throat> To rozporządzenie reguluje plany i przygotowanie w takich pięciu zakresach. Pierwszy to zwiększenie udzielania świadczeń szpitalnych, w szczególności na potrzeby służb mundurowych. I tutaj mamy znowu zadanie to koordynuje wojewoda w odniesieniu do placówek na swoim terenie. Zasada wpisana w rozporządzenie mówi, że musi być przygotowane siedemdziesiąt pięć łóżek szpitalnych na dziesięć tysięcy mieszkańców województwa. My dzisiaj mamy około stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy łóżek w ośmiuset sześćdziesięciu pięciu szpitalach. Tych łóżek musi być dwieście osiemdziesiąt. I chcę powiedzieć, że nawet ostatnie konkursy z Krajowego Planu Odbudowy pozwolą zwiększyć liczbę łóżek i zmodernizować infrastrukturę także szpitali powiatowych i to oczywiście też jest, dzieje się w dobrym W dobrym momencie. Kolejnym zadaniem to tworzenie tak zwanych zespołów zastępczych miejsc szpitalnych. To organizują jednostki samorządu terytorialnego, nadzoruje, koordynuje wojewoda. Chodzi o to, że poszkodowani nie wymagający leczenia szpitalnego mają znaleźć się właśnie w tych zespołach zastępczych, które są, będą organizowane. Mam nadzieję, że nigdy oczywiście takiej konieczności nie będzie, ale jesteśmy gotowi w hotelach, hostelach, internatach, bursach, szkołach i tak dalej. Nie mniej niż pięćdziesiąt miejsc ma być takich na dziesięć tysięcy mieszkańców województwa. Kolejny komponent to zwiększenie udzielania świadczeń przez system Państwowe Ratownictwo Medyczne. To jest zadanie nowe i znowu, jeśli chodzi o zespoły <clears throat> ratownictwa medycznego, koordynują to wojewodowie i nałożony jest na nich obowiązek zwiększenia liczby zespołów w województwie o dziesięć procent i to jest wykonalne absolutnie. Natomiast w zakresie zadań zespołów lotniczych, ratownictwa lotnicz-, medycznego lotniczego koordynuje to minister zdrowia <clears throat> i to lotnicze pogotowie ratunkowe sporządza stosowny plan udzielania świadczeń, wydłuża czas pozostawania zespołów H E M S w gotowości. Do tego też jesteśmy przygotowani. Jeśli chodzi o krew, pani posłanka pytała, to jest znowu koordynacja ministra zdrowia z Narodowym Centrum Krwi i zgodnie z rozporządzeniem na potrzeby obronne planuje się zwiększenie co najmniej o sto procent pobierania, preparatyki, przechowywania, wydawania krwi i jej składników. Odpowiadają za to nasze tak zwane R C K I K i, czyli regionalne centra krwiodawstwa i krwiolecznictwa. I zbiorczy plan sporządzony jest przez Narodowe Centrum Krwi, przy czym w tych swoich konkretnych wymiarach ilości on, tak jak powiedziałam, jest dokumentem niejawnym. I piąty obszar to jest zapewnienie zabezpieczenia sanitarno-epidemiologicznego. Tutaj odpowiadają znowu powiatowe, wojewódzkie stacje sanitarno-epidemiologiczne, a w odniesieniu do granicznych stacji główny inspektor sanitarny. Oni też takie plany mają przygotowane. Jeśli chodzi o dodatkowe finansowanie, bo chcę uspokoić panią posłankę, wszystkich państwa, oczywiście nikt nie myśli o finansowaniu ze składki zdrowotnej, czyli z planu N F Z-u. Zgodnie z rozporządzeniem, które do którego delegacja jest w ustawie o obronie ojczyzny. Nasi poprzednicy niestety nie przygotowali tego rozporządzenia, ale w styczniu prezes Rady Ministrów takie rozporządzenie wydał i zgodnie z nim finansowanie realizacji wszystkich zadań na wypadek konieczności prowadzenia działań obronnych są, są, te zadania są finansowane z budżetu państwa. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.